Pierwsze ćwiczenie na rozgrzeweczkę, tak? To będzie tak. Stopy równolegle. Lekka rotacja taka na zewnątrz, łopatki spięte w tył, barki w dół i krążenia ramion tył. Wdech nosem, wydech ustami. Ok, to będzie pierwsze. Później będziemy mieli wymachy rąk w tył, czyli takie raz, dwa i wydech. Tylko dłonie skierowane do sufitu. Ok. Trzecie ćwiczenie. Idziesz jedną nogą, robisz wykrok, ręka jest na jednej linii palców, stopa równo z palcami u rąk, około 80 cm, czyli tak szeroko, żeby się nasza miednica zmieściła. Ręka do góry, obserwujesz cały czas dłoń. Hop, góra. Hop i łokieć do maty. Dasz radę? Łokieć do maty? O, <laughs> i wydech. Dobra, to będzie takie rozgrzewkowe ćwiczenie. I później będziemy robić odwodzenie nogi w leżeniu. Dobra, połóż się na boku. No. No. Głowa leży sobie na ręce. Łokieć górny dotyka maty. Dobra, o. Dobra. I teraz tak, ta noga zgięta, a ta wyprostowana. I idziesz sobie, biodra muszą być równolegle, tak, do podłogi. Hop, raz, dwa, trzy. I jak dasz radę, to bez opuszczania, nie? Wydech. Raz, dwa, trzy. I co, będziesz czuła mięsień? Tu? Dobrze. Ok, no i tam jeszcze zobaczymy, pokażę Ci w trzecim, w drugim, w jakiejś tam rozgrzewce takie schematy na, żeby było ciężej. No bo jak jest ciężko, to są efekty. Dobra. I później robimy trzy obwody. Pół zakrok. Zakrok polega na tym, że twoje kolano zbliża się do... Stajesz znowu stopy równolegle, nie? A, to musisz stać do przodu, tak? Jeszcze, jeszcze, bo zakrok to znaczy będziemy kroka do tyłu robić. Ja ci najpierw popatrz, a ja później na tobie to zrobię. Hop, robisz tu. Kolanko dotyka, tak? A ciało jest przechylone o 30 stopni. I wstajesz i napinasz mięsień pośladkowy. No, dawaj. Tu. I zobacz, ciało 30, o. No, no. I teraz. Góra. No. Cały czas będzie, znaczy będzie lewa, cały czas lewa, później cały czas prawa, nie?
No. Czyli to kolano będzie dotąd po prostu.
No mniej więcej chodzi o to, żeby twoje podudzie, tak? Czyli tu nie było pionowo, bo dużo ludzi robi tak, że zostaje i wtedy obciąża kolano tylne, nie? A my mamy sobie pójść do przodu, dobra?
Bird dog, czyli <clears throat> pokażemy to, bo my to już ćwiczyliśmy dzisiaj, ale zakładaj sobie gumę na uda i tu przodem do mnie. O, ręce. No, ręce na matę. I teraz zobacz, twoje uda mają być pionowo, czyli musisz, o właśnie, wypłaszczone. Tu. I tak naprawdę, jak tu dasz radę opuścić klatkę? Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, dobra. I masz trzy punkty podparcia. Głowa dotyka kija, tu i na kości krzyżowej. I teraz prostujesz sobie lewą rękę i prawą nogę w ten sposób, żeby ten kij został. No, uwaga, ja puszczam. Trzymaj. <laughs> Chodzi o to, żeby jak najbardziej tu, widzisz, było stabilne. No dawaj. Wydech. O, dobra. Widzisz, tu ma się nie ruszać na boki. Hop. Właśnie. Oczywiście nie będziemy z kijem ćwiczyć, tylko ty masz sobie wyobrazić, żeby za bardzo, wiesz, żeby za bardzo nie chodzić na boki, nie? Dobra. Czekaj, patrzę. No nie, glute bridge od razu robimy. Czyli dawaj. Zostaw, zostaw gumę nad kolana, nad kolana. Niżej, niżej. No. Dobra, dawaj do tyłu, do tyłu, do tyłu. Kładziesz się na plecy. Dobra. Stopy blisko pięty, blisko pośladków, szerzej niż muszą być stopy ułożone niż twoje barki, czyli tak. I guma napięta. No, i robimy wzniosy bioder. Hop. Raz, dwa, trzy. Nie odkładasz. Góra. Raz, dwa, trzy. <laughs> Ty jesteś mocna dziewczyna, to hop. Ale ci pokażę, dobra. W międzyczasie schematy też w czasie obwodów. I ostatnie ćwiczenie to jest unoszenie miednicy w leżeniu na plecach. Dobra. Możemy to zrobić tam, jak już będziemy lecieć z gumą, to niech ona zostanie, bo obwody polegają na tym, że będą krótkie przerwy, ale teraz nie, no. Dawaj. Dotąd, hop, raz, dwa, trzy. I to jest najłatwiejsza wersja, taka. No, teraz jak wypuścisz nogi do przodu, dawaj, no. O. I teraz hop, głowa może leżeć na macie. Wydech. Jeszcze ręce daję pionowo do góry. To będzie już, no, pionowo. O, no. Raz, dwa, trzy. I to będzie wydech, gdy ciężar idzie do góry, czyli kiedy? Właśnie teraz. Uwaga, teraz wydech. I powolutku. Co czujesz? Czujesz brzuch? <laughs> No nie będziemy robić najcięższej wersji, nie?
Ale <laughs> chyba, że w ostatniej serii zrobimy na dobicie. <laughs> Bo ci powiem, że bardzo dużo zależy właśnie od techniki, no wiesz. Jak tutaj sobie robimy i ty od razu poznasz i się tak jakby myślisz o tym ćwiczeniu, no to od razu zobacz, jak to... Dobra, to lecimy rozgrzeweczkę. Jest jedna seria rozgrzewki. To jest 20-minutowy trening. Ja ci będę pokrążenia nadgarstków, pierwsze ćwiczenie. I lecimy. Raz. Wdech nosem, wydech ustami. Całe powietrze idzie do płuc. Czyli cały czas mamy dalej brzuch napięty, tak? I oddychamy klatą. I za 3 sekundy krążenia ramion tył i już. Raz, dobra, krążymy. Nie unosimy obręczy barkowej, jak najmniej właśnie. Wdech nosem, wydech. Super. Kolanko w leciutkim takim zgięciu, centymetr. 5 sekund. 3, 2, 1. Raz, dwa i wydech. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Brzuszek napięty, tak? Nie robimy lordozy lędźwiowej, czyli nie powiększamy łuku na plecach. Cały czas aktywny brzuch. Pośladki lekko spięte. Super. Ok. I WGS, czyli raz, dwa, hop, góra. Raz, góra, dawaj. Hop, wydech. Łokieć do... O, i cały czas śledzimy swoją dłoń. Super. Hop. I zmiana strony. Między nogą a stopą są około 70-80 cm miejsca. Pełna dłoń, bo widzę, że też często osoby stoją na palcach. Tu u Ciebie jest fajnie. Góra. I wydech. Ok. I kładziemy się na boku. Dawaj tutaj przodem do. I będziemy łokieć dotyka, tak, łokieć dotyka maty, jedna noga zgięta. Dawaj. I musisz tu mieć ciało równo, no. O, twoje udo jest równo z twoim tułowiem. 2, 3. Jak tam czujesz? Pilnuj, żeby tu nie szło. Teraz ci pokażę schemat. No, góra. Hop, już. Góra. Hop. Góra. Hop. Ok. I druga strona. <laughs> Dawaj.
Uwaga. I start. Hop. 2, 3. Jak oczywiście nie damy rady, możemy sobie odłożyć nogę i odpocząć. Noga trochę do tyłu. O. Hop. I fajnie to jest kolec biodrowy jeden na drugim i połóweczki. Raz. Góra. Hop. Góra. Hop. To jest taka wersja hardcore. Okej. <laughs> Napij się wody. Przerwa. No to już jest, wiesz, dosyć mocny, można powiedzieć, <laughs> mocna wersja. Najłatwiejsza wersja będzie z odkładaniem nogi, później taka właśnie jak ty robiłeś, a ta najmocniejsza to takie półeczki. I powinniśmy czuć tylko mięsień, tak, pośladkowy z boku. I to czujemy tylko wtedy, gdy <clears throat> mamy miednicę, czyli te kolce, o tu masz takie kolce i one są równiutko, tak? Nie masz, bo tu dużo ludzi się wychyla do tyłu, nie? Dobra, 20 sekund i lecimy. To sobie tak zrobimy, żeby to leżało. O. I dawaj. Nogi do tego, pół zakrok, nie? O, nogi dotąd. No, no. I będziesz szła do tyłu, tak? Kolanko zostaje, pół zakrok. Czyli krok do tyłu, a noga jedna zostaje. Którą nogą? O. Hop, zostaw kolano do... I góra. Napnij mięsień pośladkowy. Zostaw kolano do mnie. Dotąd. Raz. I góra. Super. Cały czas jedna noga, dawaj. Raz. O, i twoje... I teraz. Jak wydech, jak wstajesz. Ok. I druga noga. Raz. No i teraz wydech. Dopnij mięsień pośladkowy, czyli ten hip hinge, takie wypłaszczenie plecków. Teraz. I wstajesz. Wydech. I tu, żeby było płasko. Jeszcze chwila. Ty już robisz taki mocny zakrok. Dawaj dalej. Raz. I wstajesz. Góra. Ok. Bird dog z gumą, czyli zakładamy gumę. No. No, na pół uda i zrobimy sobie to. Dawaj. O. Nie, bird dog to będzie w klęku ten. O. Uwaga. 3, 2, 1. I już. Jedna ręka, jedna noga. Miednica jak najbardziej stabilna. Brzuszek napięty, czyli spinasz mięśnie brzucha. O, żeby to było płasko. Raz. I staraj się. No. Dwa. Hop. Trzy. Hop. I już. Odpocznij chwilę. Jak się tak dobrze robi, to nawet się idzie zmęczyć. Chwila odpoczynku i druga strona, tak?
Dobra, i lecimy. 20. Hop. Cały czas właśnie, o, tu tak jakby były te dwa punkty nieruchome, super. Łokieć w leciutkim zgięciu, tak, żeby nie stał na przeproście. Taki leciutki zgięty, o, super. I wydech, gdy noga idzie do góry. Ok. Kładziemy się na, nie, glute bridge, czyli kładziemy się teraz na plecy. Będziemy unosić bioderka. No, te na razie biodra, o. Pięty szeroko, szerzej niż barki, nie? Nogi, o, tutaj ci damy gumę do góry. Dobra, hop. I teraz unosimy tyłek. Tyłek, tyłek. To hop, raz, dwa, trzy. Wydech, zatrzymaj na chwilę na górze. Raz, dwa, trzy. Góra, pauza. Raz, dwa, trzy. Super, jeszcze chwilę. Dwa, trzy. Góra, raz, trzy. Ok. Dobra, kładziemy. Odpocznij chwilę i brzuszek. Ostatnia seria. Czyli te unoszenie teraz będzie ten. Dawaj, nogi do mnie. O, i teraz unoszenie miednicy. No jak dasz radę, <laughs> to możesz ręce do góry. Raz, dwa, hop. I wydech. Wydech teraz. Dawaj i mocno. To jest wersja, o, już trudniejsza, jak nie będziemy prostować nóg, czyli będzie wersja łatwiejsza. Hop. Dwa, trzy. I już. Okej. Odpoczywamy. Widzę, że się <laughs> zmęczyłaś troszkę. Jeszcze dwie serie zrobimy. Krótkie, takie same, nie? Takie dwa zestawy i <laughs> rozciąganie. Okej. Napij się wody, mamy chwilę przerwy. I zaczynamy. Bolą plecy, czy nie? Nie ma, nie mogą cię boleć plecki, bo tu tylko mięśnie, nie? <laughs> A to ma być trening dla początkujących, <laughs> nie? A ty już trochę ćwiczysz. Nie no, każda osoba może... Dobra, tyle ile da radę i lecimy za krokiem. Do tyłu krok. Raz. Góra. Raz. Zostaw kolanko, patrz. No. I pilnuj, pilnuj kolana. Dobrze. Dobra, i teraz ostatnia rzecz, zobacz, ten twój brzuch trzymasz, no, idziesz do tyłu, krokach, no dawaj, krok do tyłu. O właśnie, i ciało ma być pochylone. Raz, i dawaj te kolano.
Dwa, super. Teraz jest ok. I wstajesz. No ty fajnie spinasz te mięśnie i wtedy też masz czucie. Raz. Hop, jeszcze chwila, 6 sekund. I góra. Ok. Dobra. <laughs> Dawaj, bird dog z gumą, czyli w klęku podpartym. No, na pół uda. Później glute bridge i no tu, no. I lecimy. Dawaj. Raz, no i wyprost. Hop. Raz. Dwa. Wydech. Zatrzymaj mięsień. Pauza i raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Super. Raz, dwa, trzy. I chwila odpoczynku. Druga noga. Dobra. Plecki ładnie, płaskie, tak, żeby nie było tu lordozy lędźwiowej. Super. Fajnie, nieruchomo miednica. Raz, dwa, trzy. Łokieć w leciutkim zgięciu. Wydech. Jeszcze 6 sekund. No z gumą będzie wersja, wiadomo, łatwiejsza. Tutaj daliśmy Oli cięższą. Dobra, starczy. Chwila. Nie, glute, teraz będziemy robić glute bridge, więc chwila odpoczynku i kładziemy się na plecy. O. Tutaj stopy daję tak, żeby były blisko pięty pośladków i trochę właśnie, o, damy do góry, nie? Dobra. No ty też wybrałeś gumę numer 4 z 5. <laughs> Dawaj, i góra. Hop. Raz, dwa, trzy. Góra, pauza. Raz, dwa, trzy. Czyli szybko z wydechem, bardzo ładnie. Pauza, napinamy mięsień pośladkowy. Góra. Raz, dwa, trzy. Ok. Odpocznij chwilę i robimy brzuszek. Nogi w zgięciu, unoszenie miednicy. No i już. Ręce pionowo jak chcesz, tą wersję cięższą na pewno. I już. Jakbyśmy się złapali z tyłu sztangi na przykład, czy jakiejś kanapy, czy czegokolwiek, to będzie łatwiej. Pięty do pośladków i już. Ok. Odpoczynek. Jeszcze tylko raz. <laughs> Też się liczy właśnie, no możesz zdjąć, bo będziemy robić zakrok. Widzisz, liczy się tak naprawdę też jakość ruchu, bo ludzie, wiesz, niektórzy robią tam jakiś zakrok, jak ty robisz taki głęboki, tak? Tu wstaniesz, jak dopinasz mięsień pośladkowy, to za każdym razem, czy brzuch wolno opuszczasz, to, czyli wykorzystujesz ten, wiesz, wolne opuszczanie, no to robisz dwa treningi, dlatego też jest ciężej, nie? A <laughs> jak naprawdę, jak się ładnie ćwiczy, to można szybciej mieć efekty, więcej się zmęczyć, nie? Dawaj, zakrok. Chwila, i cały czas jedna noga, tak? Wybierz sobie, a później po gwizdku będzie druga. I już. Raz. Góra. Dopnij mięśnie tu. Dawaj hip hinge do końca, czyli tu i tu. Hop. I żeby ten... O właśnie, te bioderka poszły do przodu. Kolanko zostaje. Raz. I góra. Dobra, starczy. Chwila odpoczynku, druga noga. Tak, spróbuj, no. 3, 2, już. No, klatka niżej, to żeby też nie rozciągać mięśni brzucha, tu trzymaj 3, no. O. Głowa naturalnie, więc patrzy się w dolnej pozycji gdzieś tu na moją stopę, nie? Czyli szyja przedłużeniem kręgosłupa, żeby się nie wyginała głowa. Ostatni raz. Góra. Ok, kładziemy się i w klęku. No, z gumą. Już 3 ćwiczenia z gumą. Teraz w klęku. Czyli ten. No tu będziemy prostować nogę. Klęk podparty. I tak samo. 1 z wydechem. Pauza. Raz, dwa, trzy. Jak dasz radę, możesz nie odkładać nogi. Brzuszek napięty. Trzymaj. O. 2, 3. I to jest właśnie też przy wykopach naszych, tak robimy na siłowni. Bardzo ważne, żeby tu kręgosłup nie latał, tak? Żeby nie było klęśnięcia. Hop, 2, 3. Przerwa. 5 sekund tylko. <laughs> A jeszcze jedna druga noga. A cię wykończę dzisiaj. Łokcie w leciutkim zgięciu. 2, 3. Wydech. Ola się przekonuje teraz, co to jest trening z trenerem. Pilnuję, wiesz, każdego ruchu. I już. Kładziemy się na plecki. Jeszcze dwa ćwiczenia. <laughs> Dasz radę. <laughs> Glute bridge. Stopy szeroko, blisko pięty pośladków i góra. Ho, pauza. Raz, dwa, już góra. Raz, dwa, już góra. Jak tylko mnie dotkniesz, już. Zatrzymaj na górze, jest moc. W pośladku.
<laughs> 6, 5, 4, 3, 2 i już kładziemy. Brzuszek. Ostatni 10 sekund i brzuch. Oddychaj. <laughs> Do płuc. Wdech nosem i lecimy. Ostatnie ćwiczenie. Już. No. Hop. Raz, dwa. Wydech. I wolne opuszczanie. Super. Góra. Raz, dwa. 6 sekund. Czujesz brzuszek? Plecy, nie? Dobrze. I już. I mamy to. <laughs> Piona. <laughs> Wstajesz? Napicie wody i rozciąganie jeszcze mamy. 3 ćwiczenia rozciągające i koniec treningu. To jest... Ok. Czworogłowy w leżeniu na brzuchu. Ja ci pokażę szybko. Później gruszkowaty i przywodziciele, tak? Tu kładziemy się. Tu się... O, i sobie łapiemy za staw skokowy, nie za stopę i przyciągamy jak najbardziej, nie? Później ci powiem, co dalej. Gruszkowaty, tak? Czyli noga, hop i ręka w drugą stronę. I tu. Będę cię korygował. Dobra. I ostatnie ćwiczenie to będzie te przywodziciele zrobimy, tak? No. Stół i będziemy prostować, nie? Dobra. To dawaj. Zaraz ci powiem. Tylko włączę, żebyśmy mieli ten. Pierwsze to kładziemy się na brzuchu. O, i teraz łapiesz się za staw skokowy, czyli jak dasz radę tu. Kolanka są złączone. Głowa naturalnie, więc albo leży na boku, na ręce, nie? Albo no właśnie na macie, na ręczniku. I powinnaś czuć mięśnie z przodu, uda, nie? I tak sobie trzymasz 20 sekund, bo tu mamy takie 45, nie? Takie te, no ogólnie później wchodzimy na minutę, ale początkowo 45 sekund. I teraz napinasz mięsień pośladkowy i dwugłowy, trzymasz. I teraz czujesz, jak się rozciąga więcej z przodu uda, nie? Trzymaj ten pośladek spięty. Ból na siódemkę w skali od 1 do 10, tak na 7, czyli nie może to być jakiś mocny ból, ale też nie może być taki, wiesz, leciutki. I już puszczamy. Dobra, druga strona. <laughs> Bardzo ładnie. Tu nie możemy się też właśnie zakrzywiać odcinka szyjnego, żeby nie podnosić głowy. Najpierw spinamy, ustawiamy sobie siódemeczkę bez napinania mięśni.
Oddychaj. I po 20 sekundach sobie zepniemy właśnie. Fajnie, że masz tu kolanka ładnie, blisko siebie, złączone. Nie są nogi rozwarte. 3, 2, 1. Spinamy pośladkowy i dwugłowe, tak? Tutaj dwójeczki. Rozciągając od razu uda z przodu, nie? Czujesz, jak się powiększa ogromnie te <laughs> napięcie. Widzisz, spinamy jedne mięśnie, a rozciąga się tym sposobem właśnie, pogłębia się rozciąganie mięśni przeciwstawnych. Ok. Teraz kładziesz się. No, na plecach teraz. Jedna ręka idzie tu, tak? Noga zgięta. O. O właśnie. Hop. Tak, tutaj dwa barki leżą na macie, tu żeby o, patrzysz się właśnie na tą rękę, co jest na górze, 45 stopni, rozciąga się klatka, ta. Powinnaś czuć też rozciągnięcie tu, w mięśniu gruszkowatym, czasami napięcia na kręgosłupie, ale jak są, to takie, żeby nie były duże, nie? I znowu siódemeczka, nie? No i pogłębienie tu pewnie będzie przyciśnięcie trochę właśnie w połowie teraz, trochę właśnie, że bardziej tą ręką fajnie tu trzymasz sobie kolanko, żeby się rozciągać. <laughs> I druga strona. Mniej więcej 90 stopni w stawie biodrowym, czyli tu między tułowiem a udem, 90 stopni między naszą łydką a udem. I starasz się, żeby obydwa barki właśnie leżały na macie. Bardziej te barki są ważniejsze niż te kolano, które może już nie mieć jakiś tam luz. I pogłębiamy leciutko. Wdech nosem i wydech. Spokojny, głęboki wdech. Całe powietrze kierujemy do płuc i wydech. No w tym skręcie tak ciężko oddychać, <laughs> tak wiesz, swobodnie. Jeszcze po treningu. Ok. I ostatnie ćwiczenie, dawaj tu przodem. W klęku. Siadaj sobie. Nie w klęku, tylko w siadzie. Tu do mnie. No złącz stopy. Tu i złap się za kostki. Tak, rozpychasz kolanami właśnie tu, jakbyś łokciami chciała kolanka rozepchnąć. O, i trzymasz bez pulsowania. Nie? Tylko raz. Tak. Hop i ustawiasz siódemeczkę. Czujesz wewnętrzną stronę uda? Tu masz właśnie ładnie kręgosłup. Fajnie.
Ok. A weź się przechyl do mnie, tu przekręć się do mnie trochę, poluźnij się, poluźnij i przekręć. Pokażemy ten właśnie kręgosłup prosty, bo to ładnie u ciebie to idzie. O, i teraz. Także nie mamy tutaj garba. O, dobra. I trzymaj. I koniec. <laughs> Dobra, dzięki bardzo. <laughs> Fajnie było. I teraz <laughs> już zmęczona. <laughs> Okej.